Rewitalizacja zespołu pałacowo-parkowego. Przygotowania do trzydziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Koncert charytatywny w ramach programu Nasz Nowy Dom. Renata Jasek, witam i zapraszam na przegląd wydarzeń tygodnia z terenu gminy Kozienice. A zaczynamy od informacji na temat nowej inwestycji, która ma być zrealizowana w tym roku na terenie zespołu pałacowo-parkowego. Zespół pałacowo-parkowy w Kozienicach jest jednym z bardziej rozpoznawalnych miejsc kojarzonych z naszym miastem i już wkrótce rozpocznie się jego rewitalizacja. Burmistrz Piotr Kozłowski na swoim fanpage'u zaprezentował wizualizację nowej inwestycji i trzeba przyznać, że robi ona wrażenie. Jak poinformował burmistrz, prace rozpoczną się, kiedy pozwolą na to warunki atmosferyczne. Obejmą one między innymi zamianę asfaltu na kostkę granitową, odnowienie ogrodzenia od strony wjazdu głównego wraz z odtworzeniem bramy, wymianę oświetlenia, renowację kolumn, zagospodarowanie zieleni. Wartość inwestycji to ponad sześć milionów złotych, w tym prawie pięć milionów to pozyskane środki zewnętrzne. Zobaczcie, jak będzie zespół pałacowo-parkowy wyglądał po zakończeniu prac. Już za tydzień, w niedzielę dwudziestego ósmego stycznia, zagra największa orkiestra świata. Zobaczmy, jak przebiegają przygotowania do finału i co będzie się tego dnia działo w naszym mieście. Tegoroczny trzydziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zaplanowano na niedzielę dwudziestego ósmego stycznia. Jego mottem jest hasło „Tu wszystko gra ok”, a celem płuca po pandemii. Gramy dla dzieci i dorosłych. Jak co roku w Kozienicach sztab mieści się w Ogrodzie Jordanowskim. Szefową sztabu niezmiennie jest Urszula Strzelczyk. Do grania w trakcie finału przyłącza się też Dom Kultury. Patronat honorowy nad działaniami kozienickiego sztabu objął burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski. Już teraz można przyłączyć się do akcji, zasilając specjalne stacjonarne skarbony rozmieszczone w różnych miejscach naszego miasta. Znajdują się one w Urzędzie Miejskim, w punkcie informacji, W Centrum Kulturalno-Artystycznym na parterze przy kasach, a także w Ogrodzie Jordanowskim, w Elektrowni, w Skoku oraz w klinice dentystycznej Dental Quality. Uruchomione zostały też licytacje. Wchodząc na fanpage Sztab WOŚP Kozienice zapoznamy się z aktualną ofertą. Do wylicytowania jest między innymi weekend dla dwojga na obiektach Kacerisu, vouchery na wydarzenia w Domu Kultury, gadżety trzydziestego drugiego finału WOŚP i gadżety gminy Kozienice, a także przejazd zabytkową Warszawą czy Dzień z nami, czyli Kroniką Kozienicką. Codziennie przybywają także kolejne aukcje, warto więc śledzić je na bieżąco.
Licytacja jest przez Allegro, także zapraszamy. Każdy wolontariusz dodatkowo może w tym czasie założyć przez też specjalną stronę i wolontariusz swoją skarbonę i już może zbierać wirtualnie. Wszystkie te pieniążki będą szły na jedno kozienickie konto.
W tym roku na ulicach naszego miasta i w okolicznych miejscowościach w niedzielę dwudziestego ósmego stycznia pojawi się siedemdziesięciu wolontariuszy.
Już dostaliśmy puszki wolontariackie, one są jeszcze nieopisane, jeszcze są, każda z puszek będzie miała banderolki, już są złożone, ale musimy je przygotować, musimy je przygotować, zabezpieczyć na każdą możliwą pogodę. Dostaliśmy już identyfikatory, identyfikator każdy wolontariusz będzie miał na smyczy zawieszony, numer na identyfikatorze będzie zgadzał się z numerem puszki.
Puszki zostaną przekazane wolontariuszom w piątek dwudziestego szóstego stycznia o godzinie siedemnastej podczas specjalnej odprawy. A oto jak będzie wyglądał przebieg finału w naszym mieście w niedzielę dwudziestego ósmego stycznia. W godzinach od ósmej do dwudziestej prowadzona będzie kwesta uliczna. Nieletni będą kwestować do godziny piętnastej, a dorośli wolontariusze do dwudziestej. Na godzinę osiemnastą zaplanowano koncert charytatywny w Domu Kultury. Podczas niego wystąpią dwa kozienickie zespoły, Stare Konie oraz Zakolaki, a także gość specjalny Dominika Wróbel i Chłopcy Big Beatowcy. O godzinie dwudziestej przed C K A zaplanowano światełko do nieba. Jak co roku przebieg finału będzie można śledzić na naszej antenie w telewizji kablowej o godzinach jedenastej, piętnastej, osiemnastej i dwudziestej pierwszej trzydzieści, a także w naszych mediach społecznościowych. Przypominamy, że w ciągu dotychczasowych finałów w Kozienicach zebrano ponad milion złotych, a do naszego szpitala na różne oddziały trafił sprzęt o łącznej wartości prawie dwóch milionów. trzydziesty drugi finał WOŚP już dwudziestego ósmego stycznia. Pamiętajmy, każdy może przyłączyć się do akcji i każdy może pomóc.
Elżbieta Romanowska i Denzel wystąpili podczas koncertu charytatywnego w Domu Kultury. Szczegóły w materiale. W piątkowe popołudnie dwunastego stycznia w sali wystawowej Kozienickiego Domu Kultury odbył się wyjątkowy charytatywny koncert. Wystąpili Elżbieta Romanowska i Denzel. Koncert zorganizowała ekipa programu Nasz Nowy Dom telewizji Polsat, która na terenie powiatu kozienickiego remontuje dom pięcioosobowej rodzinie. Przy okazji postanowiono wspomóc szpital powiatowy. W trakcie koncertu charytatywnego zbierane były maskotki oraz inne zabawki, które trafią na oddział pediatryczny do małych pacjentów. Mieszkańcy chętnie wspierali zbiórkę, przynosząc różne zabawki, w tym pluszaki, które były biletem wstępu na koncert. Elżbieta Romanowska powitała wszystkich i opowiedziała o akcji, a także zaśpiewała znany przebój Krystyny Prońko Jesteś lekiem na całe zło. Po niej scenę przejął Denzel. Pochodzący z Belgii muzyk już od dwudziestu lat bawi publiczność, a szczególną popularność zyskał właśnie w Polsce. Zabawa podczas występów była wyśmienita. W trakcie całego wydarzenia ekipa Polsatu robiła ujęcia na potrzeby produkcji programu. Emisja odcinka zaplanowana jest na wiosnę. Dokładny termin nie jest jeszcze znany. Odjechana farsa to przezabawna komedia, którą w czwartkowy wieczór osiemnastego stycznia mogliśmy obejrzeć w Centrum Kulturalno-Artystycznym. Po raz kolejny do naszego miasta zawitała kompania teatralna na czele z Piotrem Szwedesem.
Tym razem jest to farsa, jest to dosyć szczególny gatunek, bardzo śmieszny. Nie ukrywam, trudny gatunek dla aktora, ale dla widzów wręcz wymarzony. Więc dwie godziny pełnego śmiechu, dziesięć postaci na scenie i uwaga, tylko dwoje aktorów.
Akcja sztuki dzieje się w pokoju hotelowym, w którym dochodzi do serii zabawnych pomyłek. W poszczególnych bohaterów wcielają się Monika Mazur i Piotr Szwedes, a są to między innymi sławny pisarz piszący poradniki małżeńskie, jego nieszczęśliwa i znudzona związkiem żona, senator incognito wraz z kochanką pragnącą za wszelką cenę sławy, siostra zakonna z inklinacjami do show biznesu, nachalny i wścibski boj hotelowy, czy przebiegła reporterka miejscowej stacji telewizyjnej. Podczas spektaklu możemy podziwiać nie tylko ich kunszt aktorski, ale także wyjątkową umiejętność przechodzenia z postaci w postać.
Policzyliśmy niedawno, że y, przebieramy się około stu pięćdziesięciu razy w ciągu dwóch godzin. Dajemy radę. Wydaje mi się, że próby były dosyć męczące ze względu na to, że nie mieliśmy jeszcze pełnych kostiumów, nie mieliśmy dekoracji, więc w pewnym momencie stałem w łazience czy przy wejściu do y, tak zwanego pokoju i nie wiedziałem, kim jestem, bo marynarkę miałem, ale marynarka ma też inna postać i pytałem reżysera zaraz, a kim jestem, w, w jakim momencie, w której scenie. To był total. Ja naprawdę, te siwe włosy to może część nawet dzięki przez te próby y, pojawiły się na tej głowie, ale powiedział, że damy radę.
Więc dwie godziny przedniej zabawy.
Błyskotliwe i przezabawne dialogi, nieprawdopodobna historia i zawrotne tempo akcji spodobały się kozienickiej publiczności.
Ludziom czasami się należy tylko i wyłącznie rozrywka, czyli w tych ciężkich czasach, to co się na świecie dzieje i tak dalej, ludzie chcą zapomnieć przez dwie godziny o tym właśnie w teatrze i uważam, że ta sztuka spełnia wszelkie tego wymogi. Kilka par zamkniętych w jednym hotelowym pokoju, w dziwnym hotelu i co z tego może wyniknąć? Domyślacie się dobrze Państwo, z tego właśnie to wyniknie. Jakie konsekwencje czekają na bohaterów, przekonacie się tylko oglądając Odjechaną farsę. Macie potencjał duży, jeżeli chodzi o widza, a jak pamiętam, byłem tutaj z pół na pół z Piotrem Polkiem, sztuką o dwóch braciach, którzy chcieli zabić mamusię, która jeszcze żyła za drzwiami. To po spektaklu na koniec zawsze mówię, że my, zawodowi aktorzy, nie istniejemy bez zawodowych widzów teatralnych. W związku z tym uważam, że w Kozienicach tacy widzowie są.
Spektakl odbył się w ramach akcji Kulturalne Czwartki z K D K. Autorami sztuki są Filip Lazebnik i Kingsley Day. Na język polski przetłumaczyła ją Hanna Szczerkowska, reżyserem jest Tomasz Dudkiewicz, a za scenografię odpowiedzialny jest Wojciech Stefaniak. Organizatorami wydarzenia w naszym mieście byli Kompania Teatralna wspólnie z Gminą Kozienice i Kozienickim Domem Kultury. A już za chwilę w dalszej części aktualności powiemy między innymi o wyjątkowym balu postaci bajkowych, przeglądzie artystycznym z udziałem osób z niepełnosprawnościami, a także Olimpiadzie Polskiego Czerwonego Krzyża. Zanim jednak przejdziemy do tych tematów, zapraszam na relację z pierwszego tygodnia ferii w naszym mieście. Ferie w mieście wcale nie muszą być nudne, wręcz przeciwnie. W czasie wolnym od nauki poszczególne placówki i instytucje przygotowały ciekawą ofertę dla dzieci i młodzieży. W Kozienickim Domu Kultury pierwszy tydzień ferii upłynął pod znakiem zajęć plastycznych. Uczestnicy wykonywali między innymi zimowe magnesy, anielskie zawieszki, maski karnawałowe czy wyjątkowe rysunki przy pomocy kalki i ołówka, poszerzając tym samym swe manualne zdolności. Zupełnie w innym klimacie utrzymane były zajęcia organizowane przez filię numer osiem Biblioteki Publicznej, czyli Mediatekę. Tu uczestnicy zajęć mogli doświadczyć niesamowitych przeżyć wirtualnej rzeczywistości, korzystając między innymi z cyfrowego placu zabaw, gogli V R czy ucząc się programowania. Ferie można też spędzić w kozienickim kinie, które przygotowało specjalne seanse w środy o godzinie jedenastej. W pierwszym tygodniu na dużym ekranie gościł film Nenech Gwiazda Baletu, a w drugim tygodniu ferii będzie to popularna produkcja Kicia Kocia pod choinkę. Jak co roku szeroką feryjną ofertę przygotował Ogród Jordanowski. Tu można było na przykład przenieść się w czasie z C O S Games i zagrać w retro gry lub skorzystać z równie ciekawych innych zajęć i warsztatów.
Są wszelkiego rodzaju zajęcia taneczne, muzyczne, rytmiczne, szeroka oferta zajęć plastycznych i też bardzo fajne zajęcia z eksperymentami, które też jest duże zainteresowanie. Natomiast dopełnieniem tej oferty są wyjazdy autokarowe, wyjazdy, dwa wyjazdy do teatru oraz bardzo fajny wyjazd do Karolina, do Centrum Folkloru Polskiego i tam będą, są zaplanowane warsztaty taneczne i warsztaty muzyczne. Także bardzo fajna forma, być może pozwoli na rozbudzanie zainteresowań w tańcu ludowym.
Ci, którzy wolą spędzać czas na sportowo, mogą skorzystać z oferty Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu. W pierwszym tygodniu ferii w hali sportowej został rozegrany turniej trampek, w którym rywalizowało dwadzieścia dziewięć drużyn, czyli około dwieście pięćdziesiąt młodych piłkarzy. W swej ofercie feryjnej Kaceris ma też naukę jazdy na łyżwach oraz gry i zabawy na lodowisku. Ciekawie zapowiada się też oferta feryjna wymienionych już placówek w drugim tygodniu wolnym od nauki. Dojdą też ciekawe zajęcia w siedzibie Głównej Biblioteki Publicznej czy w Muzeum Regionalnym. O szczegółach związanych z ofertami poszczególnych placówek zainteresowani dowiedzą się, wchodząc na ich strony internetowe. Za nami kolejna edycja charytatywnego balu postaci bajkowych zorganizowana przez Ogród Jordanowski. Zapraszam na relację. Ach, co to był za bal! W sobotę trzynastego stycznia w Ogrodzie Jordanowskim odbył się bal postaci bajkowych połączony ze zbiórką na rzecz trzydziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym dniu placówka zamieniła się w przepiękną zimową krainę, a do wspólnej zabawy zaprosili najmłodszych pracownicy Ogrodu Jordanowskiego na czele z panią dyrektor Urszulą Strzelczyk. Tym razem wystąpili oni jako gwiazdki, czarnoksiężnicy, czerwone kapturki i oczywiście główna bohaterka balu, pani Zima. Bal trwał kilka godzin, a w jego trakcie przewidziano mnóstwo atrakcji dla najmłodszych. Były różne zabawy, tańce, a także wspólna ogródkowa orkiestra, która wykonywała różne zimowe piosenki. Nie mogło też zabraknąć zróżnicowanych utworów muzycznych, takich jak Walczyk czy wszystkim dobrze znane i lubiane Kaczuchy.
Zabawa była fantastyczna, co najlepiej oddają uśmiechnięte i zadowolone buzie jej uczestników. Na balu nie zabrakło księżniczek, czarodziejek, wróżek, spidermanów, batmanów, byli też strażacy, piraci, policjanci, kowboje. Wszystkie postaci i uczestnicy balu zostali uwiecznieni na wspólnej, pamiątkowej fotografii. Organizatorami wydarzenia byli Gmina Kozienice i Ognisko Pracy Pozaszkolnej Ogród Jordanowski. Patronat honorowy nad przedsięwzięciem objął burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski. A to, ile udało się podczas wydarzenia zebrać do puszki stacjonarnej WOŚP, dowiemy się podczas tegorocznego finału dwudziestego ósmego stycznia.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. Gdy pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań.
Przenosimy się teraz do Centrum Kulturalno-Artystycznego, gdzie odbył się pierwszy świąteczny przegląd artystyczny osób z niepełnosprawnościami, zorganizowany przez Środowiskowy Dom Samopomocy w Nowej Wsi.
Mario, czy już wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć?
Za nami pierwszy świąteczny przegląd artystyczny osób z niepełnosprawnościami zorganizowany przez Środowiskowy Dom Samopomocy w Nowej Wsi. Odbył się on w piątek, dwunastego stycznia w sali kameralnej Centrum Kulturalno-Artystycznego. Przybyłych powitała kierownik Środowiskowego Domu Samopomocy Anna Kwaśnik. W gronie gości byli między innymi zastępca burmistrza do spraw społecznych Dorota Stępień oraz dyrektor Wydziału Polityki Społecznej w Urzędzie Miejskim Luiza Prus. Uroczystego otwarcia przeglądu dokonała pani burmistrz, która podkreśliła, że cieszy się, że powstałe w tej kadencji placówki takie jak Środowiskowy Dom Samopomocy oraz Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne nie tylko świadczą opiekę nad osobami niepełnosprawnymi wymagającymi wsparcia, ale też prowadzą terapię poprzez sztukę, w tym wypadku poprzez muzykę. W przeglądzie wystąpili przedstawiciele siedmiu placówek. Kolendy i pastorałki usłyszeliśmy w wykonaniu podopiecznych Środowiskowego Domu Samopomocy w Nowej Wsi, Warsztatu Terapii Zajęciowej w Przewozie, Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego w Kociołkach, Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Kozienicach, Domu Pomocy Społecznej w Kozienicach oraz Powiatowego Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego w Krzyżanowicach i Środowiskowego Domu Samopomocy w Pionkach. Gościem specjalnym przeglądu był zespół śpiewających i grających kozieniczan Skok w bok, który wykonał kilka świątecznych utworów.
Organizatorami wydarzenia byli Środowiskowy Dom Samopomocy w Nowej Wsi oraz Gmina Kozienice, a partnerami Szkoła Muzyczna i Enea Wytwarzanie. dwunastego stycznia poznaliśmy laureatów etapu rejonowego Olimpiady Zdrowia Polskiego Czerwonego Krzyża. Zobaczmy, kto wykazał się największą wiedzą i będzie reprezentował Kozienice podczas etapu okręgowego. dwunastego stycznia w pensjonacie Kaceris nad Jeziorem Kozienickim odbyły się eliminacje rejonowe trzydziestej pierwszej edycji Ogólnopolskiej Olimpiady Zdrowia Polskiego Czerwonego Krzyża z Biedronką. W przedsięwzięciu tym udział wzięli reprezentanci ośmiu szkół podstawowych z terenu gminy i powiatu kozienickiego oraz reprezentantka szkoły średniej. Nad przebiegiem całego wydarzenia czuwały przedstawicielki oddziału rejonowego P C K w Kozienicach Bogumiła Iskra i Anna Puzio oraz wolontariuszka Krystyna Głowacka. Uczniowie mieli czterdzieści minut na rozwiązanie testu. Ten składał się z czterdziestu pytań. Wśród uczniów szkół podstawowych test najlepiej napisała i tym samym do etapu okręgowego przeszła Gabriela Tokarczyk z P S P w Janikowie. Na drugim miejscu uplasowała się Nikola Kowalczyk z Mniszewa, a na trzecim Agata Jędryk z P S P numer cztery. Szkoły średnie z terenu gminy i powiatu na etapie okręgowym reprezentować będzie uczennica pierwszego L O Marta Angliś. Wszyscy uczniowie otrzymali pamiątkowe dyplomy i książki. Przed naszymi zwycięzcami etap okręgowy olimpiady. Życzymy powodzenia i trzymamy kciuki. Organizatorem olimpiady był Polski Czerwony Krzyż Oddział Rejonowy w Kozienicach. Przedsięwzięcie zostało dofinansowane przez gminę Kozienice. Trwają zapisy na bezpłatne warsztaty z programowania Koduj z Gigantami, poszukiwacze kodu. Warsztaty w Kozienicach odbędą się w weekend dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego stycznia oraz w sobotę trzeciego lutego. Ulica Radomska czternaście A naprzeciwko poczty. To już czternasta edycja ogólnopolskich bezpłatnych warsztatów z programowania. Podczas zajęć dzieci i młodzież zapoznają się z fascynującym światem kodowania, rozwijając jednocześnie kompetencje przyszłości. Warsztaty trwają półtorej godziny i pozwalają uczestnikom nie tylko nauczyć się tworzenia własnych projektów programistycznych, ale także przetestować je i udostępnić. Warsztaty skierowane są do dzieci i młodzieży w wieku od siedmiu do osiemnastu lat. Warsztaty zostały objęte patronatem honorowym burmistrza gminy Kozienice Piotra Kozłowskiego. Szczegółowe informacje zainteresowani znajdą na stronie w w w kropka koduj z gigantami kropka p l. I to już wszystko w tym wydaniu aktualności. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia.